210 baht.
Hejka, z tej strony Kamil Witamy Was prosto z Bangkoku i zaczynamy naszą wielką trzytygodniową podróż po Tajlandii.
I Klaudia. Dalej nie możemy uwierzyć, że to naprawdę się dzieje. Przez kolejne tygodnie chcemy zobaczyć, przeżyć i zjeść absolutnie wszystko, co się da. Od chaosu Bangkoku, przez rajskie wyspy, aż po miejsca, o których marzyliśmy od lat. Od samego początku Tajlandia zaskakuje technologią. Nawet zwykły robot zaraża nas pozytywną energią.
Z lotniska do centrum Bangkoku najłatwiej dostać się Airport Rail Link. Kosztuje zaledwie 35 batów za osobę. Szybko, wygodnie i bez stania w korkach. Aby wejść do takiego metra, trzeba kupić bilety w oznakowanych automatach. Wszystko jest bardzo intuicyjne, więc nawet jeśli to wasz pierwszy raz w Bangkoku, spokojnie sobie poradzicie.
Co ciekawe, zamiast tradycyjnych biletów dostajemy takie małe żetony, które wrzuca się przy wyjściu z metra. Całkiem fajny, inny sposób niż u nas. A tu kolejna nowość. Kultura jazdy metrem. Przed każdym wejściem Tajowie ustawiają się w kolejce do drzwi metra. Cała ta organizacja jest naprawdę fajna i trochę inna niż to, co znamy z naszej rzeczywistości.
Kolejka z lotniska do centrum Bangkoku jedzie około 30 minut, a dystans to mniej więcej 28 km. Pociąg zatrzymuje się na kilku stacjach po drodze, a w dodatku podczas całej podróży możemy podziwiać przedmieścia Bangkoku.
Na tle wielkiej metropolii widać, w jakich warunkach żyją Tajowie. Zwykle są to małe, kolorowe domki ciasno ustawione obok siebie. To taki jeden z przykładów kontrastów tego cudownego kraju.
สถานีมักกะสัน ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออก
Wysiadamy na przystanku Makkasan i od razu uderza w nas chaos tego miejsca. Ogromne skrzyżowanie, tłumy ludzi, samochody, tuk-tuki, korki, setki skuterów, wszędzie dookoła intensywne zapachy ulicznego jedzenia i miasta. A do tego dźwięki silników.
W Tajlandii przed każdym wejściem do metra są takie bramki jak na lotnisku, które sprawdzają, czy pasażerowie nie wnoszą duriana, tego najbardziej śmierdzącego owocu na świecie, którego w transporcie publicznym po prostu nie wolno mieć.
A tu takie widoki, proszę bardzo. <laughs>
Idziemy tam?
Zmierzamy do naszego hotelu, żeby trochę się ogarnąć po podróży. Ale najpierw poszukajmy czegoś do jedzenia.
I tak naszym oczom ukazuje się cała kwintesencja Azji. Legendarny 7-Eleven. Naprawdę musicie zrozumieć mój zachwyt, bo to niemal obowiązkowy element każdej podróży po Tajlandii.
Takie sklepy znajdują się praktycznie na każdej ulicy i mają niesamowicie różnorodny asortyment.
Jest i sławny składnik. Będziemy robić zaraz kakałko w tamtym automacie pewnie.
W internecie roi się od filmów ludzi, którzy polecają słynne szejki z 7-Eleven, więc i my musieliśmy je przetestować.
Tosty z 7-Eleven.
Ale zajebiste.
Mega? Tak? Dobra? Yeah, mamy to, mamy to. Ciekawe kosztowały, potem ogarnę rachunek. Generalnie te wszystkie zakupy, czyli dwa tosty, no ten drink jakby zrobiony z tego i czekolady, który spieprzyliśmy za pierwszym razem, ale wiecie, uczymy się na błędach. Kole i kartę do telefonu zapłaciliśmy jakieś 500 batów, coś to 550 batów, więc w sumie jakieś 50 parę złotych, gdzie karta kosztowała praktycznie 40 zł, więc to wszystko za dyszkę. Nie no, spoko, mega fajne. Ja mam mięso. Widzisz to? Masz szejka.
Kupiliśmy kartę SIM dla turystów. Kiedyś była opcja tańszej karty dla Tajów, ale ze względu na masową turystykę Tajowie nie chcieli nam takiej sprzedać, więc zostaliśmy przy karcie dla przyjezdnych.
Przed chwilą jedliśmy śniadanie jak bezdomni na ulicy, a teraz to widok z naszego hotelu Amara. Hotele rezerwowaliśmy praktycznie na miejscu przez Booking. Jako że w całej Tajlandii ceny są dość przystępne, postanowiliśmy się szarpnąć na droższy hotel. Za jedną noc wydaliśmy około 400 zł.
To jest kibel. Kibel, który jest ekstra kiblem, bo są takie funkcje jak możecie tutaj sobie puścić mały strumień, duży strumień, mocny strumień, nawet sobie osuszyć pupę. Mało tego, jeżeli ktoś jest faktycznie takim już burżułem, to może sobie tą wodę podgrzać i mieć różne ciśnienie, więc no kibel zajebisty.
Habibi, come to Bangkok.
<laughs> Wygląda jak taki stary na wakacjach, co nie?
Odświeżeni możemy ruszać dalej. Po wyjściu z hotelu od razu dostaliśmy ofertę podwózki tuk-tukiem. Także wsiadamy i rozkoszujemy się tą klimatyczną przejażdżką.
To zajebiste.
If you go now, I have car for the go to there.
Nasz kierowca próbował wcisnąć nam różne wycieczki, ale my wolimy zwiedzać na własną rękę, więc grzecznie odmówiliśmy.
Yeah.
Because I around here, I stay there.
Okay. Ale to jest fajne.
Oh, okay, miss. Listen to me 1 minute, miss. I explain to you now. Can you do me a favor?
Yeah, sure.
Because on the way there is a tailor shop, my sponsor.
Yeah?
I will stop for you the 3 minutes.
Okay.
You help me to take a looking inside for me, miss. Huh? At the shop, they will give me a coupon and gasoline.
That's okay.
I need coupon. I need gasoline. Are you okay? You help me, okay?
Okay.
Okay. I show you first the tailor shop, my sponsor. When I show you that.
Tutaj macie przykład tajskiego naciągactwa. Po krótkiej wizycie u sponsora w sklepie z garniturami okazało się, że żadnego kuponu nie było, a próbowali nas naciągnąć na zakupy.
Dojeżdżamy do Lumphini Park. To zielone serce Bangkoku, idealne miejsce na chwilę wytchnienia po całym zgiełku miasta. I już naszym oczom pokazują się ogromne warany, ale o nich nieco później.
Lumphini Park to miejsce, gdzie oprócz wielkich jaszczurek można spotkać mnóstwo ptaków, biegaczy, spacerowiczów. Naprawdę wygląda to jak Central Park w Nowym Jorku, tylko z azjatyckim klimatem.
A teraz czas na gwiazdy tego parku. Warany. Te ogromne jaszczurki spacerują tu sobie zupełnie swobodnie, jakby były mieszkańcami parku. Nie trzeba się ich bać, przyzwyczaiły się do ludzi i terenów miejskich. W Lumphini Park dostają wodę i pożywienie, więc czują się tutaj całkiem bezpiecznie. Naprawdę niesamowite jest widzieć je tak blisko w samym sercu Bangkoku.
W parku żyje około 400 waranów wodnych. Można je spotkać głównie przy stawach, kanałach i nad wodą. Pływają, chodzą wśród traw, czasem wychodzą blisko ścieżek spacerowych, a nam nawet udało spotkać się poza parkiem. W parku nie brakuje też małych buddyjskich kapliczek i świątynek, które nadają temu miejscu wyjątkowy duchowy klimat.
Na ulicach Bangkoku często widzimy Tajów ze swoimi stoiskami ustawionymi niemal w losowych miejscach. Sprzedają jedzenie, napoje czy drobne produkty. Na pierwszy rzut oka może wydawać się to chaotyczne, ale jest tu dość bezpiecznie.
Teraz jesteśmy przy słynnym Erawan Shrine. To miejsce, gdzie Tajowie przychodzą składać kwiaty, owoce i figurki wotywne, dziękując bogom lub prosząc o spełnienie marzeń. Atmosfera jest niesamowita. Kolorowe girlandy kwiatów, kadzidła i modlący się ludzie tworzą wyjątkowy duchowy klimat. Tajowie wierzą, że modlitwy i ofiary składane w tym miejscu przynoszą szczęście, zdrowie i powodzenie.
Być elektrykiem w Bangkoku to sport wyczynowy. Plątanina przewodów i kabli wygląda jak gigantyczny labirynt. Wchodzimy właśnie na drugą słynną ulicę zaraz po Khao San Road, czyli Soi Cowboy. Znajdują się tu bary, burdele i lokalny street food. Jest głośno, pełno ludzi, pełno aut i skuterów. To miejsce dla tych, którzy chcą zobaczyć bardziej imprezową stronę miasta. Dla nas było tu duże przebodźcowanie.
Teraz wchodzimy do parku Benchakitti i od razu witają nas śpiewem ptaki oraz ostrzeżenia przed waranami i wężami. Także standard jak na Bangkok.
Zboczyliśmy z głównej ścieżki, bo zaciekawił nas dźwięk odbijanych piłeczek i okazało się, że trafiliśmy do ogromnej hali, w której dziesiątki osób grały w ping-ponga. Totalnie niespodziewane miejsce w środku parku.
Kierujemy się w stronę Chinatown. W metrze poza nami zero turystów.
Chinatown to intensywne zapachy ulicznego jedzenia, wielobarwne neony, tłumy ludzi i ten piękny, kontrolowany chaos. To właśnie klimat tego miejsca. To jedna z najbardziej charakterystycznych i klimatycznych ulic w całym mieście. Spacerując tutaj, można się naprawdę poczuć jak w prawdziwych Chinach.
Wysoka temperatura tylko potęgowała zapachy unoszącego się jedzenia. Aromaty tajskich potraw mieszały się w powietrzu, tworząc niesamowitą kulinarną symfonię.
Ładnie pachnie czymś.
Jesteśmy właśnie w jakiejś knajpce na dzielnicy tutaj w Chinatown. Wszystko się dzieje na ulicy, elegancko. No i właśnie będziemy próbować naszego pierwszego pad thaia. Ja mam z kurczakiem, a Kamil będzie mieć z wołowiną. Dobra, próbujemy, ludzie, jeść pałeczkami po raz pierwszy raz w życiu. Nie wiem w ogóle, jak je trzymać. Jakoś tak? Nie, no to się nie da. To się nie da. To się nie da. Ja się poddaję, zamieniam na widelec, okej? Dobre, no, dobre, jest zajebiste.
Jest wrzesień, czyli pora deszczowa w Tajlandii. Trochę się tego obawialiśmy, ale cały dzień było naprawdę dobrze. No, aż do tej pory.
Deszcz jednak nie przeszkodził nam w dalszej eksploracji miasta, więc ruszyliśmy na spacer w okolicach Chinatown. Obraz obecnego króla Tajlandii Rama X jest tu bardzo szanowany, jego portrety można zobaczyć praktycznie w każdej części miasta. Trzeba też pamiętać, że Tajowie są bardzo ostrożni w okazywaniu szacunku dla króla. Brak należytego respektu może skutkować nawet więzieniem.
Całkowicie przypadkiem trafiamy na Flower Market. Rynek działa przez całą dobę, ale najlepszy moment na odwiedzenie go to bardzo wczesne godziny, około 3 rano, kiedy przyjeżdżają dostawy kwiatów i kwitnie handel hurtowy. To idealne miejsce, żeby zrobić kilka pięknych ujęć i poczuć lokalny klimat Bangkoku.
Każde metro w Bangkoku ma swój styl, ale szczególnym designem wyróżnia się stacja w okolicach Chinatown. Jest naprawdę przepiękna i robi ogromne wrażenie.
Wracając do hotelu, trafiliśmy do świątyni Wat Hua Lamphong, czyli małej świątyni w samym centrum Bangkoku. Właśnie tu zgiełk miasta odchodzi w cień, a atmosfera robi się spokojna i duchowa. Na pewno warto dodać, że świątynia działa 24 godziny na dobę, więc można tu zajrzeć o dowolnej porze. Nawet jeśli jesteście zmęczeni po całym dniu zwiedzania, tak jak my. Dla nas to było świetne wyciszenie po hałaśliwym i intensywnym dniu.
I takim oto widokiem kończymy ten odcinek. Dziękujemy wszystkim za oglądanie. Jeśli podobał Wam się film, zostawcie subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Pa, pa!